Cześć, tu Rafał Rozalski z R F Photo. W dzisiejszym filmie chciałbym Was zabrać na plener fotograficzny ze mną. Jestem niedaleko Dublina, w miejscowości Rush. Tuż jeszcze przed wschodem. Wczoraj właśnie sprawdzałem tutaj przypływ i odpływ, jak to wygląda, więc woda będzie uciekać. Jest, oj, jest dosyć ślisko. <laughs> Trzeba uważać. E, co mnie tutaj przyciągnęło? Bardzo nietypowe formy skalne. Nie wiem, czy jeszcze coś zobaczycie, ale zobaczcie, co się zaczyna dziać na niebie. Mam nadzieję, mam nadzieję, że coś da się dzisiaj sfotografować ciekawego. Z tamtej strony zobaczyłem taki dosyć duży grzbiet pomiędzy e, wnęką wody, coś mniej więcej jak tutaj, tyle że tam jest troszeczkę głębiej. Spróbuję tam się skupić na tamtym elemencie e, i poszukać jakiejś kompozycji. Jak możecie zauważyć, już światło zaczyna być coraz ciekawsze. No i teraz tak. Wiem, że gdzieś wschód będę miał, słońce będzie wschodzić z tej strony, więc już widać w tej chwili tutaj już światło dotyka żółte e, tych grzbietów w tej wodzie, ale jeszcze muszę się gdzieś przesunąć dalej. A to będzie wyprawa przez te skały tutaj, aby tam dojść. No i niestety nie dojdę. Jestem odcięty. Jak możecie zauważyć, muszę się wrócić, aby tam dojść z powrotem. Jest zbyt za głęboko na moje kalosze. O, popam. No nic, wracamy, szkoda czasu. Zostało dwadzieścia minut do samego wschodu.
Trzeba troszkę uważać tutaj i się spieszyć, co by nas zbytnio za dużo rzeczy nie ominęło. Tu pójdźmy. O, jesteśmy przy jednym. Wygląda to mniej więcej tak. Możecie zauważyć. Światło będziemy mieli z tamtej strony. Spróbuję podejść jeszcze bliżej, zobaczyć. O, tutaj też wygląda całkiem nieźle. Mi się wydaje, że tu bym się zatrzymał i spróbował włożyć jakąś kompozycję. Zobaczcie sami. Ładnie prowadzące linie w środek. Światło będziemy mieli tam. Spróbuję podejść jeszcze bliżej. Przy obiektywie szeroko, szerokokątnym, jaki założę, tutaj użyję, um, muszę w miarę podejść blisko tutaj sceny, żeby ona nam nie zniknęła. Ha, ha, ha. Tam też dalej wygląda ciekawie. I korci, żeby tam dalej iść, ale obawiam się, że pójdę i czasu trochę stracę na szukanie kadru. I światło mi ucieknie. A widać, że może być tak, że na niebie te chmury wszystkie dostaną światełka. Właśnie próbuję ustawić sobie czasy jak najlepiej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczcie, co się dzieje. No i zaczyna to wszystko wychodzić jakoś. Teraz tylko jeszcze trzeba trochę skrócić czas. I jeszcze raz. Zapowiada się dosyć ciekawie. Założę, założę ciemny filtr. dziewięć stopni. Już mam założony tutaj dwa stopy, więc zobaczymy, jak to będzie na bardzo długim naświetlaniu. Cóż mogę powiedzieć? Oj, oczko wam się zachlapało. Zobaczcie sami.
Nie jest naprawdę ciekawie? Wygląda rewelacyjnie. W takich momentach czasami aż ciężko człowiekowi się skupić na fotografowaniu, tylko człowiek zwraca uwagę to, co się dzieje, a zapomina tutaj o naciśnięciu tego spustu. Jest to coś niesamowitego, takie kolory na tym niebie. Coś wspaniałego, zobaczcie sami. Więc zapowiada się ciekawie, pilnuję dalej czasu i naciskam. Trzeba się nacieszyć takim widokiem. Nie zawsze się zdarza. Takie ładne światło. Wciąż świeci i świeci. E, teraz już jest troszeczkę bardziej żółto, ale wciąż robi wrażenie. Już widać od łódki, nie wiem, czy widzicie łódka, aku-, łódka akurat, już widać słońce wschodzi, już będzie je widać.
E, już jest, już jest po całym spektaklu. Jeszcze trochę światła zostało na niebie, ale zobaczcie sami, już nie jest tak spektakularnie, jak było. E, niebo jedna, nad niebem jednak nad samym horyzontem słońce wzeszło. E, starałem się na długim naświetlaniu zrobić gwiazdeczkę. Gwiazdeczka ze słoneczka czasami bardzo dużo daje. Zresztą tutaj miałem dosyć przekrzywiony kadr, e, więc starałem się, aby ona była. Może zrównoważyć tutaj e, moją kompozycję. Cóż więcej, rewelacja. I to by było na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że troszeczkę wam pokazałem mniej więcej, jak to wygląda w plenerze. Nie jest to jakiś film nowatorski, chciałem po prostu was zabrać w plener, podzielić się spostrzeżeniami, jak to wygląda. Eee, I cóż, mam nadzieję, że wybaczycie mi to wszystko, że się trzęsie. A <laughs> zapewne też z głosem mogą być problemy, ale chciałem zobaczyć, jak mniej więcej wyjdzie. E, jeśli możecie, kliknijcie tam kciuk w górę, dzielcie się tym filmem. E, jeżeli będzie wystarczająco e, zainteresowanie tego typu filmami, będę was częściej zabierał w plenery, jeżeli będę jechał. E, zobaczymy, jak to będzie wychodziło. E, subskrybujcie mój kanał, zapraszam ponownie i życzę światełka takiego, jak dzisiaj ja miałem w fotografowaniu.